Właśnie dziś czeka nas oficjalne pożegnanie medalistów olimpijskich, którzy w roku dwa tysiące dwunastym postanowili zakończyć karierę zawodniczą. Zaprosimy ich na scenę, a w roli żegnających tych wspaniałych ludzi wystąpią prezes Andrzej Kraśnicki, wiceprezes, a jednocześnie prezes Towarzystwa Olimpijczyków Polskich, pan Ryszard Parulski. Bardzo serdecznie zapraszamy panów, a tymi zawodnikami są
Członek Komisji Zawodniczej Polskiego Komitetu Olimpijskiego Paweł Baraszkiewicz, kajakarstwo.
to czterokrotny uczestnik Igrzysk Olimpijskich od Atlanty po Pekin, srebrny medalista z Sydney w kanadyjkowej dwójce, dwunastokrotny medalista Mistrzostw Świata i czternastokrotny medalista Mistrzostw Europy.
I jego towarzysz Daniel Jędraszko.
No właśnie, partner Pawła z tej samej medalowej dwójki Sydney. Trzykrotny uczestnik Igrzysk Olimpijskich od Sydney do Pekinu, dziesięciokrotny medalista Mistrzostw Świata i dziewięciokrotny medalista Mistrzostw Europy.
Poprosimy o krótki film, jeśli mamy.
Następny zawodnik to?
Zapraszamy w takim razie teraz Szymona Kołeckiego, podnoszenie ciężarów.
Dwukrotnie uczestniczył w Igrzyskach Olimpijskich i dwukrotnie wracał z Sydney i z Pekinu ze srebrnymi medalami. Czterokrotny medalista Mistrzostw Świata Seniorów, pięciokrotny mistrz i raz wicemistrz Europy, rekordzista świata. Od niedawna prezes Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów.
Mhm. Zapraszamy na scenę Mateusza Kusznierewicza, żeglarstwo.
W igrzyskach uczestniczył pięciokrotnie. Już w debiucie w Atlancie, a właściwie w Sawanach, wywalczył złoto w klasie Finn. Ty skurczybyku, coś ty zrobił, wołał w radiowy mikrofon jego dziadek. Tak to było, proszę państwa. W tej samej klasie Finn sięgnął po, potem w Atenach po brąz, potem przesiadł się na stara, wielokrotny mistrz i wicemistrz świata i Europy. Jedyny Polak wyróżniony międzynarodowym tytułem Żeglarz Roku w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Kończy oficjalnie olimpijską karierę żeglarską, ale zapowiedział, że z żeglowaniem się nie żegna. Chce pożeglować do Rio de Janeiro, aby tam wystąpić w olimpijskim turnieju golfa, w którym chce się teraz specjalizować.
A teraz przed nami kolejny wielki sportowiec, Robert Sycz, wioślarstwo.
To trzykrotny uczestnik Igrzysk Olimpijskich i ich dwukrotny złoty medalista Sydney i Aten. Startował w parze z Tomaszem Kucharskim w dwójce podwójnej wagi lekkiej, sześciokrotny medalista Mistrzostw Świata. Zapowiada, że pozostanie blisko sportu. I dodam jeszcze, że pan Robert wraz ze swoim kolegą Tomkiem Kucharskim postanowił łódkę, na której tak udanie startowali, przekazać do zbiorów Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie, a ta łódka jest eksponowana, jak państwo pewnie zauważyli, przed wejściem do Centrum Olimpijskiego. Robercie, bardzo serdecznie dziękujemy. Tomkowi również.